Się dostosuję.
A co, a co, co Benio ma za rangę?
Dobra, Vertigo.
Benio?
Ja.
Benio jest pro po prostu.
siedemnaście tysięcy tego.
Znaczy ja miałem dziewiętnaście.
Pamiętaj, że Mati też ma, też ma tyle punktów.
Miałem... Znaczy ja miałem dziewiętnaście, ale spadłem.
A co, u nich też, u nich też jest Mati, czy co?
No niech Mati jest. No powiem tyle, najmocniejsi ogólnie w tych dwóch w tych dwóch drużynach to jest Mati i Beniowski, to na pewno.
Aha.
Zapomniałem, że on na Discordzie ma, na Steamie ma inaczej.
Dobra, to gracie.
Idę na headshot.
Gdzie to gra?
O, wyjebało mu.
O, no to już się zaczyna, dobrze.
Idę na headshota.
Zróbmy tak, jeden niech będzie tak bardziej yy, rotować pomiędzy midem a B.
Ja mogę grać.
Jeszcze dwóch niech B pójdzie i dwóch A. Myślę, że będzie spoko.
No ja mogę iść ten z kolegą na B.
Ja się ustawię na headshocie tutaj ładnie.
No to ja mogę B grać w takim razie.
Dobra, to pójdę z...
To idziesz ze mną, Benio?
Pójdę z Kasprem na...
No i git.
No to ja mogę grać ten, nie?
Co tu się...
Mida B, nie?
To, to, no nie, ustalmy, ustalmy tak, kto idzie na A?
No, Kasper chciał na headshota pójść.
Headshot jest tam!
No tam jest jeszcze.
Headshot jest na A.
Właśnie.
Znaczy...
To ale tam, chodzi o czerwone tam boksy, że się ustawiasz i patrzysz tam i tylko głowę ci widać.
Dobra. To Beniowski i Kasper na B. I dwójka jeszcze na A niech pójdzie.
Dobra.
Jeden na mida niech może patrzy, tak sortuje pomiędzy B a midem.
No to ja mogę na mida.
A mogę wyposażenie sobie teraz zmienić?
Nie.
Nie, nie możesz.
Nie, musisz wyjść do lobby.
To chuj, to jebać.
To wychudź.
Hmm.
Nie.
<laughs> Na headshocie się już ustawię, będę sprawdzał skarpetę jak coś. Idą na słychać.
Biegną. Biegną.
Raszują?
Ta, raszują mega. Chodź ta. Jest skarpeta. Dwóch skarpeta.
O kurde.
Ale dostałem pizda.
Cofaj, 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 cofaj.
Jest za headshotem, chyba po lewo. Na, nie, nie, na blisko będzie go miał kola.
Kurwa, skarpeta.
Za skrzynkami po lewo był.
Skarpeta, skarpeta, worki i rampa.
No jak mi dał?
No.
No.
Wyjdźmy mi da.
Chcesz dojechać mi dał?
No. Jak ktoś to, jak nikogo nie będzie, to laderem zjeżdżamy i idziemy im na plecy.
Z czym? Jaki cel? Ale cel?
Full eko ja może. A, dobra.
Ale...
Nie, fuleko, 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 wszyscy na mida, stary.
A.
Bo to i tak nikt nie wiem, pieniędzy nie ma.
No tak.
Idą! O kurwa.
O kurwa.
Kurde no.
Antyeko.
Smokuję skarpetę.
B, B.
O, idą, idą, id- idą, to jest B. Brawo.
Ładnie.
To nam idzie? Jeszcze ktoś nam idzie?
Co to za najdy?
Nam idzie czysto.
Re- Reloaduję.
Flashuję.
Fleszuj.
Tak, ale może, mogą baknąć, nie?
Dobra, ja rzucę wabika.
Patrz tego mida.
Flesz, fleszuję na daleko. Smoka mi dali.
Dostał jeden.
Mid.
Kurde, flesza mam.
Mid leży.
Nice. Kurde, jak rzucają.
Kurwa, perła jak mi dał. Dwóch tam jest.
No, perła chmielowa mocniej.
Gdzie są?
Jeden ma zero na, na tych, na schodach.
Y, Ten, Bartek też ode mnie dostał.
Tu ten.
Mogę sfleszować, dobra, fleszuję.
Dostał.
Jest jeden.
Flesza dostałem na mordę. Dobra, został tylko major. Panowie.
Nie możecie z nim przegrać.
Ucieka.
Hmm.
Ucieka na, ucieka na.
Już lecę. Nice.
Brawo. Broń sobie pozbierajcie.
Smokuję skarpetę. Zielone, słyszysz już coś?
Nie.
U mnie czysto.
Pójdę na mida.
Mid też czysto na razie.
Dostał.
Czyli masz coś.
Jest, są, są, są.
Schody czyste.
Chodź jeden na B.
Raszują, chodź.
Ta, flesze. Chodźcie na B. Jest na skarpecie, uważaj.
No jest, jest.
Idę na plecy.
Skarpeta.
Jest.
Plecy idę.
Jeszcze jeden może, o.
Spaliłem się.
Skarpeta dobiega. Uważaj, jeszcze jeden.
Kurwa mać, po co ja reloaduję?
No, ale długo cię strzelał.
Kurwo!
Dobrze. Jeszcze jeden został.
I skarpeta może być.
Kto, kto został?
Yy, żółty. Nowy.
Może na raz.
Na raz był. Dobra, uciekaj, uciekaj. No kur...
Czekaj, kto co gra? Dobra. O Boże, jaki ping mam. Fuck. Ale słychać mnie?
Mhm.
Kurde, jakie klatki ja mam.
Nie.
Weź zielony może M K ode mnie.
Dobra. Jeszcze
Mm, nie. Weź ktoś podsadź nam idzie.
Ja mogę.
Jeden jest na...
Oni będą raszować każdy site raczej.
Dobra, idę na...
Na znowu są.
To jest A raczej.
Ta, A, wszyscy.
Lecą. Loa ma, loa ma jeden.
Loa ma.
Do dwóch low.
Rotowali?
Dostał znowu.
O kurde, co mi tu Polaka?
Wszyscy lo... Wszyscy mają loa. Wszyscy mają loa chyba.
No, wszyscy low.
O kurwa! Jeszcze jeden skarpeta.
Przy skarpecie.
Przy skarpecie.
Nice. dziewięć sześć siedem oberwa.
Dojeżdżają.
Idę. Dobrze.
Dobra, jest.
Skrócę. Jeszcze jeden na górze, Boże, pikują we dwóch kurwa za rączki. Na górze jest jeden. Tu wyżej, no, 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 no. I na dole.
Jest sześć, Żygo jest. O kurde, no. Ja, kampiące. czternaście, czternaście setka. No super.
Dobity.
Jeden był tylko?
Nie, jeszcze dwóch tam było.
Dobra, są, są.
No.
Idą do mnie.
Nie, nam idzie.
Czekaj.
Tam bronie ogólnie leżą, no. Dzięki, Rudy.
Dobra.
Plantuję. Dobra.
Nice, kampiona dwa. A, w... Są A, wszyscy.
Jest, dwa.
Wszyscy A.
Dobra, to czekaj.
Bivo.
Dobra, dwóch zdechło.
Y, ten, Loa ma.
Jest busto, znaczy na tym tym stoi. I skarpeta.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie, nie skarpeta na dole, na przy skarpetę będzie szedł.
Ka przez skarpetę.
Ugrasz go, on ma loa.
Schowaj się jeszcze bardziej do tyłu i się stanę tam.
Pozwól mu zas zaplantować. Wtedy go ruszysz.
Będzie plantował chyba.
Ta. Biegnij.
Hmm.
Nie, nie, posił.
On ma loa. Musisz to. Na skarpety się cofnął jak nic. Nice. Mamy to. Ale nie wiem tego.
Mid chyba coś, czy schody?
Są schody, są schody. Są schody.
No nie, no akurat teraz.
Z maka walną.
Dobra, ja to klaczuję. Lecimy.
Nice.
Mid.
Na midzie jest. Na lewo, na lewo macie.
No ty kurwa, jak mnie przestraszył.
Na lewo będzie. W smoku gdzieś.
Weźcie smoka, walnijcie na bombę.
Kurwa, za białym jest, serio. No tu po prawo jest za białym.
Ja.
Kurwa, już kierownica wleciała.
Pierda. No dawać. Cofają, cofają.
Nie, wchodzą. Mówiłem. Wchodzą, mówiłem. Skarpeta jeden. Mariusz Skarpeta.
Aj!
Kurwa, ale drewno.
Ja pierdolę. Drugi lewo. Ja.
O kurwa.
No to co?
No dobra, szybki klacz i do domu. Robimy comebacka, dziewięć trzy, to jest możliwe.
Wszystko jest możliwe.
Ja bym zrobił jeszcze rewanża, tak jakby Beniowski miał słuchawki i...
Też, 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 też. Bez zatrzymania lecimy.
Ta.
I inna mapa.
Inna mapa też.
Kurwa mać na tym, cementy.
Leży.
Cement. Nice. Patrzę plecy, wchódźcie sajta. Jest jeden na, na plecach.
Teka, teka masz pod nogami, stary.
Na plecach jest jeden, dostał dużo.
Low, ostatni low.
Nice.
Weźcie teka podnieście.
czterdzieści jeden, trzydzieści trzy, nieźle.
Chcieli mi najda rzucić, ktoś nam idzie jest.
Chodźcie przez to. Zielone pakę masz.
Mi- Mid, mid cofnął.
Dawaj, dawaj, wjeżdżaj. Za czerwonymi boksami na sadzie.
C, T, C, T, C, T, C, T, C, T.
Plant, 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 plant. Ej, jest na blisko.
Mid. Od C T. Od C T będzie lepiej.
Low, low.
O, wal, wali mnie ten digiel.
Uuu. Benio coś jakieś słabe najdy rzuca.
Gdzie idziecie?
No i chuj dwóch.
Dobra, przyłapałem go. Dobra, wchodźcie sajta. Ja patrzę C T.
Patrzę mid.
Od C T będzie.
To.
A on sejwuje chyba. No, on uciekł.
Cofamy.
Dojeżdżają mida chyba.
Ludzie, dajemy, daj M K.
Chodźmy może A. Chodźmy A może. Czy nie?
Jest! Za tym, za białą jest.
To ja cię busnę kola, dobra?
Zależy w
No.
Za czerwoną. Zamknięty za czerwoną jest.
E, do, dobiegają wszyscy.
To cofnijmy, cofnijmy.
No chodź.
Jebać. Zrobiliśmy killa. Jest git.
Nie, wbijajcie.
Nie lecąca.
No jest jazda, kurwa.
Jeszcze dla odmiany.
Chłopie, ja mam M cztery, ja mam M...
Tylko trochę się...
Słuchaj, ja mam M-kę, mogę pierwszy pikować wszystko. Cyk, cyk.
Fioletowy masz ten. Pakę jak coś.
No to co za kurwa... Nie wiem. Skarpeta.
Chodźcie B. Bo jest ten sam. Nie tędy, nie tędy.
Benio co solo bombsite przejął, ne?
No chłopie, dlatego chodźcie ten rota rotację.
Na plecy będą szli chyba od mida.
Oj. Ele- elektryk ma maga. Za czerwonymi.
Side.
Nice!
Oj, kurwa, nie siadło.
Beniowski na B. Na B poszedł.
W skarpecie siedzi.
Cofajcie się może. I znowu na B. Co? Panowie.
Kurwa. Nie mogli, mogliśmy, mogliśmy już wyjechać.
Rotacja, rotacja, rotacja.
Oni cofną.
Rotacja.
No, mogliśmy wiedzieć.
To cofaj stąd, ja cię będę osłaniał.
A jest ze skarpety.
Nie ma sensu cofać.
Jest, A W P. Kurde, spalony.
Proszę. Proszę.
No i od wszystkich stron.
A on nic nie słyszał.
No.
No i skarpeta.
W skarpecie zawsze kampi, śmieć, o tam o. Mówiłem.
Leży.
Brawo.
Czekaj, palę ten beton. No kurde, żeś mnie popchnął.
Tak, flash.
Smokuję heada.
Nie no kurwa, no myślałem, że czysto już jest.
Head leży.
Jest ten.
Plecy rampa. Działa?
Enio, słychać cię!
Plecy, lam, rampa, plecy, rampa, plecy, plecy, plecy.
Ple, plecy rampa.
Na blisko już.
Kurde, dostał, dostał. Nice.
Nie, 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 kurwa nie.
Plecy.
Czas.
Czekaj, czekaj, cza na czas graj, na czas graj.
Na czas.
Zdefuję.
Dziękuję.
Defuję.
Nice try.
Jak szmat.
Ja
Ja.
Kurwa ma.
pierdzielę. pięćdziesiąt pięć ostatni miał. Taka inna, druży inna drużyna będzie trzeba. No kurde, Żydo załga.
Leży z B.
Idźcie na... Na B, idźcie, idźcie na B.
B czyste, B czyste.
Wbijaj kola.
Brawo.
Nice.
Ej, skrócił. Plecy będzie, plecy będzie.
Kurde, żem flesza na mordę dostał.
Brawo.
No, ty... Jaki timing, skarpeta Bartek.
Plecy, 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 plecy.
Bartek w skarpecie siedzi.
No ja pierdolę ty!
Plecy.
Kurwa.
No i side chyba.
Nie no, Ruty!
No ja pierdolę.
Main jest.
Od mida, uważaj.
Wyzrotuj.
Headshot.
No nie no, w tym momencie, kurwa! Co za pet? Po lewo. Na headshocie.
Jest. Złapany.
Dwóch przy side.
Flesza ma. Cofaj.
Rampę dojechał.
Rampę dojechał, defuję. Na raz będzie.
Idź, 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 idź.
Pistole.
Brawo.
Dobra, nie zdążę.
Dobra, git.
Nie zdążę.
Jest, no, no jest.
Jeszcze ładował, nie?
<laughs>
Macie pakę.
Ale C T.
Dobra, wbijać B.
Idź, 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 idź.
A tu gdzieś siedzi.
No runda wygrana raczej.
Powinna być.
Ci się nie wyjebie.
Słyszę mi da. Leży. Brawo.
Góra.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Mimo tego trafiłeś, tam mi się wydawało, kurwa.
Rotuję.
Z tej awki. No ta gra jest dziwna.
Ja pierwszy.
Na midzie. Nice. Wbijamy. Palę cement.
E, skarpeta, low, w chuj low.
No! Timing, dostał najda za fulla.
Poczekajcie.
Kolos mi slow.
Headshot.
A, dwóch jest headshot.
Kurde no. Plecy masz. Z lewej strony.
<laughs>
Ja pier...
Skarpeta. Skarpeta. Zielony.
Plecy, plecy.
Aj.
A wiem, ale chciałem dojechać pierw gościa, stary.
Oj.
Kury.
Dobry meczek był. I tak. Porównując, że graliśmy też trochę bez Beniowskiego, ale później zmienił Beniowski według mnie.
No ta.